Witam serdecznie na kanale World of M M A. Dzisiejszego wieczoru poznaliśmy nazwisko rywala Szymona Kołeckiego, który wejdzie z nim do klatki w walce wieczoru gali K S W sześćdziesiąt dwa. Mowa o Akopie Szostaku, który jakiś czas temu na mediach społecznościowych wyraził chęć skrzyżowania rękawic z byłym ciężarowcem. W dzisiejszym materiale informacyjnym pogadamy sobie o zestawieniu Kołeckiego z Szostakiem, które dojdzie do skutku na K S W sześćdziesiąt dwa. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale oraz zafollowowali mój profil na Instagramie, na którym również jest sporo kontentu. Jeżeli podobają Ci się moje materiały i chcesz wesprzeć moją robotę, możesz to zrobić, klikając przycisk znajdujący się obok pola subskrybuj. Będzie mi niezmiernie miło. A teraz bez przedłużania lecimy z tematem. Szymon Kołecki to były ciężarowiec z wieloma sukcesami w tej dyscyplinie, który aktualnie spełnia się sportowo w mieszanych sztukach walki. Od czasu debiutu w Federacji K S W bez większych problemów pokonywał wszystkich swoich przeciwników, dwóch z nich kończąc przed czasem. Ostatni raz zaprezentował się przed fanami na gali z numerem pięćdziesiąt osiem, kiedy wypunktował na pełnym dystansie doświadczonego Martina Zawadę. Po tej walce fani od razu ujrzeli potencjał w Szymonie i już wysyłają go do pojedynku mistrzowskiego z Tomkiem Narkunem. Kołeckiemu do takiej walki się nie spieszy, więc na razie siedemnastego lipca czeka go wyzwanie w postaci słynnego Akopa. Akop Szostak to były kulturysta oraz aktualny dietetyk i trener personalny, który na ten moment bawi się w mieszane sztuki walki. Jego przygoda w tym sporcie nie jest bogata w pojedynki z wieloma zawodnikami światowej klasy, tylko mierzył się raczej w większości z zawodnikami z ujemnym rekordem. W K S W zadebiutował na czterdziestej piątej gali w walce z Jamiem Sloanem, natomiast ten pojedynek został uznany za no contest po nieumyślnym faulu Akopa. Już kilka gal później stanął naprzeciwko Erko Juna i został przez niego znokautowany w niespełna czterdzieści sekund. Na odbudowanie zawalczył z Radosławem Słodkiewiczem w typowo freakowym zestawieniu, którego pokonał ciosami w parterze w trzeciej rundzie. Już siedemnastego lipca czeka go najtrudniejsze wyzwanie w jego sportowej karierze. Zdaję sobie z tego sprawę, że większość fanów nie będzie zadowolona z takiego zestawienia, natomiast machina promocyjna musi działać w dobry sposób, a bez wątpienia starcie Szymona z Akopem przyciągnie rzeszę mniej hardkorowych widzów. Wydaje się, że jest to jedyny plus tego zestawienia, bo w klatce powinno być zdecydowanie do jednej bramki. Na papierze wyraźnym faworytem będzie Kołecki, którego poziom sportowy wydaje się być wyższy o kilka poziomów od Akopa i dodatkowo będzie znacznie przeważał gabarytami. Nie można odmówić Szostakowi charakteru, bo nie boi się takiego zestawienia, a kto wie, być może zaskoczy wszystkich i zaprezentuje się lepiej niż wszyscy myślą.
Ja personalnie wolałbym zobaczyć Szymona Kołeckiego z kimś innym, na przykład Iwanem Erslanem lub Erko Junem, który równie mocno medialnie pociągnąłby tą galę. Mimo wszystko zobaczymy Kołeckiego w pojedynku z Szostakiem, którego rezultat poznamy już siedemnastego lipca. Na karcie walk gali K S W sześćdziesiąt dwa nie pozostało za wiele pustych miejsc i wszystkie najważniejsze walki są ogłoszone, więc jeszcze chwilka i cała rozpiska będzie znana. Pamiętajcie, że w tygodniu przed galą na kanale pojawi się materiał z typowania wszystkich pojedynków z gali K S W sześćdziesiąt dwa. Wyczekujcie, bo jak zawsze będę miał dla was dawkę solidnych typów. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o pojedynku Szymona Kołeckiego z Akopem Szostakiem, które dojdzie do skutku w lipcu. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia. Prowadzący kanał World of M M A.